Dziś leciał jak Kamil Stoch i fiołknow w
Maximus, pokczam! Ewron włączy nową nutkę Stasia jakiś Selawi. Nową nutkę Stasia? Ale gdzie? Torek Szoty? Nie.
Ewron, hej, co tam u ciebie, Ewronik?
Dwóch niepozornych. Dobra. Kamil Stoch? Co jest?
Dobra.
Dwóch niepozornych na songu, pająku.
Robson, zapomniałem usunąć, będę musiał usunąć. Okej. Ej, czyżby to była jakaś poważniejsza nutka od Torka, która tutaj będzie już fajnie dopracowana i która nie będzie tylko haha śmieszna nutka.
Wchodzę na stok, piję se sok, będę dziś leciał jak Kamil Stoch. Ręce szeroko, lecę jak ptok. Dziś sam prezydent przeżywa szok. Wchodzę na stok, piję se sok, będę dziś leciał jak Kamil Stoch.
Animacja Borowska.
Oho.
Okay. Pepo G.
Wchodzę na stok, piję se sok, będę dziś leciał jak Kamil Stoch. Ręce szeroko, lecę jak ptok.
Buja!
Dziś sam prezydent przeżywa szok. Wchodzę na stok, piję se sok, będę dziś leciał jak Kamil Stoch. Ręce szeroko, lecę jak ptok.
O tak!
Dziś sam prezydent przeżywa szok.
Alert.
Wchodzę na stok, piję se sok, będę dziś leciał jak Kamil Stoch. Ręce szeroko, lecę jak ptok. Dziś sam prezydent przeżywa szok.
Za 7 dni urodzinki
Wchodzę na stok, piję se sok, będę dziś leciał jak Kamil Stoch. Ręce szeroko, lecę jak ptok. Dziś sam prezydent przeżywa szok.
Jadę na krechy, na stoku i w barku. Mam kask na głowie, a głowę na karku. Narty na nogach, ręce szeroko.
Damn!
Gogli nie wziąłem, więc śnieg wpada w oko mi.
Norczyku duży tłum, będę dzisiaj jechał. Wszystkie małe dzieci uciekają mi spod kół. Decha zapięta, rękawiczki też. Mam tylko nadzieję, że nie wywrócę się. Ręce szeroko, lecę jak ptok. Dziś sam prezydent przeżywa szok.
Jadę na krechy, na stoku i w barku. Mam kask na głowie, a głowę na karku. Narty na nogach, ręce szeroko. Gogli nie wziąłem, więc śnieg wpada w oko mi.
Norczyku duży tłum, będę dzisiaj jechał w dół. Wszystkie małe dzieci uciekają mi spod kół. Decha zapięta, rękawiczki też. Mam tylko nadzieję, że nie wywrócę się.
Co? <laughs> Byku, trzymam dziś za stery, chociaż słabo trzymam piąto, nienaganne mam maniery. Popatrz jak pędzisz, zwolnij trochę bracie. Jak się nie zatrzymasz, to się chyba coś rozgraci. Jadę na krechy, na stoku i w barku. Mam kask na głowie, a głowę na karku. Narty na nogach, ręce szeroko.
Zajebiste!
Gogli nie wziąłem, więc śnieg wpada w oko mi.
Norczyku duży tłum, będę dzisiaj jechał w dół. Wszystkie małe dzieci uciekają mi spod kół. Decha zapięta, rękawiczki też. Mam tylko nadzieję, że nie wywrócę się.
Co? <laughs> Byku, trzymam dziś za stery, chociaż słabo trzymam piąto, nienaganne mam maniery. Popatrz jak pędzisz, zwolnij trochę bracie. Jak się nie zatrzymasz, to się chyba coś rozgraci. Co? <laughs> Byku, trzymam dziś za stery, chociaż słabo trzymam piąto, nienaganne.
I weź się nie drzyj na widza, no.
Naganne mam maniery, popatrz, jak pędzisz, zwolnij trochę, bracie. Jak się nie zatrzymasz, to się chyba coś
Wchodzę na stok, piję sobie sok. Będę dziś leciał jak Kamil Stoch. Ręce szeroko, lecę jak ptok. Dziś sam prezydent przeżywa szok. Wchodzę na stok, piję sobie sok. Będę dziś leciał jak Kamil Stoch. Ręce szeroko, lecę jak ptok. Dziś sam prezydent przeżywa szok.
Ty znasz to uczucie, miła jest ta chwila, gdy na krechę z góry lecisz i prezydenta mijasz. Nie zdążysz mu nawet powiedzieć Tak lecisz
dzień dobry.
jak Lady.
Wchodzę na stok, piję sobie sok. Będę dziś leciał jak Kamil Stoch. Ręce szeroko, lecę jak ptok. Dziś sam prezydent przeżywa szok. Wchodzę na stok, piję sobie sok. Będę dziś leciał jak Kamil Stoch. Ręce szeroko, lecę jak ptok. Dziś sam prezydent przeżywa szok.
Ty znasz to uczucie, miła jest ta chwila, gdy na krechę z góry lecisz i prezydenta mijasz. Nie zdążysz mu nawet powiedzieć Tak lecisz jak Bolesław Chrobry.
dzień dobry. Stok, piję sobie sok.
Zajebiste!
Jak Kamil Stoch. Ręce szeroko, lecę jak ptok. Dziś sam prezydent Wchodzę na stok, piję sobie sok.
przeżywa szok.
Będę dziś leciał jak Kamil Stoch. Ręce szeroko, lecę jak ptok. Dziś sam prezydent przeżywa szok.
Ty znasz to uczucie, miła jest ta chwila, gdy na krechę z góry lecisz i prezydenta mijasz. Nie zdążysz mu nawet powiedzieć Tak lecisz jak Bolesław Chrobry.
dzień dobry.
Dzień dobry, wiewiórki i bobry. Jak się zgubię w górach, to mi podaj swoje kordy. Żaden operuje jak LeBron James. Naciskam spację, bo skakać mi się chce. Dzień dobry, wiewiórki i bobry. Jak się zgubię w górach, to mi podaj swoje kordy. Żaden operuje jak LeBron James. Naciskam spację, bo skakać mi się chce.
Klik, wow, nowy rekord skoczni. Widzimy swoją przyszłość nawet bez wyroczni. Biorę ten slalom na jednym wdechu. Noż kurczę, chyba koniec karnetu.
Dzień dobry, wiewiórki i bobry. Jak się zgubię w górach, to mi podaj swoje kordy. Żaden operuje jak LeBron James. Naciskam spację, bo skakać mi się chce.
Klik, wow, nowy rekord skoczni. Widzimy swoją przyszłość nawet bez wyroczni. Biorę ten slalom na jednym wdechu. Noż kurczę, chyba koniec karnetu.
Na stok, piję sobie sok. Będę dziś leciał jak Kamil Stoch. Ręce szeroko, lecę jak ptok. Dziś sam prezydent przeżywa szok. Wchodzę na stok, piję sobie sok. Będę dziś leciał jak Kamil Stoch. Ręce szeroko, lecę jak ptok. Dziś sam prezydent przeżywa szok.
Klik, wow, nowy rekord skoczni. Widzimy swoją przyszłość nawet bez wyroczni. Biorę ten slalom na jednym wdechu. Noż kurczę, chyba koniec karnetu.
Jestem sok, będę dziś leciał jak Kamil Stoch.
Lecę szeroko, lecę jak ptok. Dziś sam prezydent przeżywa szok. Wchodzę na stok, Będę dziś leciał jak Kamil Stoch.
Jestem sok. To jest nuta, którą słuchasz, dwa razy refren, za trzecim razem już znasz. Zajebiste.
Warszawa.
O, to I was here.
Tu nie pojeździsz, prosta sprawa.
God damn it.
Warszawa.
Tu nie pojeździsz, prosta sprawa.
A naprawisz scenę Pepo Blues?
<laughs> No nie mogę. Ej, PogChamp! Actually PogChamp! Ale czat, że co jest? Dwie nuty w tym samym roku? Co się dzieje w ogóle? Ej, Poggers! Oj, czat. I tutaj możemy powiedzieć, że jest actually Pog!
Na stok, piję se sok, będę dziś leciał jak Kamil Stoch. Ręce szeroko, lecę jak ptok. Dziś sam prezydent przeżywa szok. Wchodzę na stok, piję se sok, będę dziś leciał jak Kamil Stoch. Ręce szeroko, lecę jak ptok. Dziś sam prezydent przeżywa szok.
Warszawa, tu nie pojeździsz, prosta sprawa. Warszawa.
I te żurawie w tle.
Tu nie pojeździsz, prosta sprawa.
Ej, bardzo spoko nutka. Nie wiem, czy to nie jest... Nie wiem, czy to nie jest moja ulubiona nutka od Torków, że tak powiem. Bardzo spoko nutka. Podobała mi się. Łapa w górę. Fajna nuta.
Warszawa. Tu nie pojeździsz, prosta sprawa. Warszawa. Tu nie pojeździsz, prosta sprawa.
Ja.
Zajebiste! Buja fest!
Kozackie. Ej, do końca.
A to już koniec jest.
No ale o.
No, No pewnie, że zostawimy.
łapkę zostaw w górę.
A... Totalny banger! Zajebiste!